Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś naszym gościem jest pan poseł Michał Cieślak, kandydat do Parlamentu Europejskiego.
Witam Państwa.
Program tradycyjnie poprowadzą Seweryn Partyński
Oraz redaktor Michał Gniadek.
Panie pośle, kilka dni temu rząd przedstawił i w mediach też odbiło się to szerokim echem te słynne już szprychy, które będą doprowadzać do Centralnego Portu Komunikacyjnego. To jakby jedno z pierwszych pana zwycięstw, bo walczył pan ostro i mocno o połączenie Tarnowa z Warszawą, ale nie przez Kraków, tylko przez Busko, Szczucin, Kielce.
No, ja wielokrotnie powtarzałem, przedstawiając Państwu w różnych rozmowach, ale również i artykułach prasowych, jak wyglądały kuluary całego tego procesu. To jest praca, która trwała od 3 lat, kiedy spotykaliśmy się w Ministerstwie Infrastruktury, zastanawialiśmy się, w jaki sposób wyremontować istniejące odcinki, w jaki sposób znaleźć środki tak, żeby połączyć te istniejące odcinki w takiej konfiguracji, żeby połączyły Kielce, Busko, Tarnów, Nowy Sącz. To był dość żmudny czas, ponieważ ciężko było znaleźć środki finansowe. One częściowo są z funduszy unijnych redystrybuowane przez urzędy marszałkowskie do modernizacji tych istniejących odcinków, ale nie było środków, które mogłyby sfinansować budowę nieistniejących odcinków w taki sposób, żeby połączyć dzisiaj wiele miast ze sobą nowoczesną koleją. I te środki udało się znaleźć w koncepcji, wtedy jeszcze w koncepcji budżetu Centralnego Portu Komunikacyjnego. No i po wielu spotkaniach, analizach, naradach tą linię CPK Warszawa, Kielce, Busko-Zdrój, Tarnów przez Żabno, Dąbrowę Tarnowską lub Szczucin. Tutaj jeszcze trwają cały czas rozmowy, którą ścieżką dokładnie wytyczyć tą linię. Te pieniążki udało się zagwarantować, linię wpisać w krajowy program budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego. I tak jak wielokrotnie już powtarzałem, do 2027 roku mają być zmodernizowane istniejące odcinki w ramach budżetów marszałkowskich, a od 2027 do 2035 mają być wykonane nowe odcinki, które te istniejące połączą, oczywiście tutaj z przeprawą na Wiśle. To jest bardzo ważne z kilku powodów, bo nie chodzi tylko o czas połączenia Tarnowa, innych miejscowości z Warszawą, choć tutaj mamy zapewnienia, że będzie to 2 godziny 10 minut. Państwo widzicie na moich billboardach, banerach, grafikach, planszach informacyjnych, że tam mówię o tym Tarnów-Warszawa w 2 godziny. Może nierówne 2 godziny, ale 2 godziny z niedużym hakiem i jest to jak najbardziej możliwe. To nie są wartości wyssane z palca, ale dokładnie przeanalizowane.
Dzisiaj nawet słyszałem wypowiedź ministra Adamczyka, który mówił, że do końca drugiej kadencji Prawa i Sprawiedliwości Zjednoczonej Prawicy z Krakowa do Warszawy czy z Katowic do Warszawy będziemy dojeżdżać poniżej 2 godzin.
Tak jest, tak jest. I to jest właśnie te 10 szprych, które mają tworzyć całą tą sieć komunikacyjną. Oczywiście, tak jak mówiłem, Centralny Port Komunikacyjny to jest budżet ponad 40 miliardów. Z tego 20 miliardów to jest infrastruktura kolejowa, przepraszam, lotnicza, prawie 10 miliardów kolejowa i 10 miliardów to jest infrastruktura drogowa. Znaczna część tych środków pochodzi z funduszy unijnych i trzeba pamiętać o tym, że tam są bardzo restrykcyjne wymagania w zakresie wydatkowania tych środków na nowe połączenia kolejowe. Żadne miasto, gmina, która jest w obszarze tych linii kolejowych, nie może być oddalona dalej niż 30 km do przystanku gwarantującego połączenie ekspresowe. To jest bardzo ważne i istotne, ponieważ oprócz połączeń takich lokalnych, tradycyjnych, gdzie po prostu te pociągi będą sobie jeździć, takie bardziej tramwaje szynowe lokalnie i zatrzymywać się na przystankach gminnych, powiatowych, to głównym połączeniem będzie połączenie ekspresowe, szybkie, eleganckie i nowoczesne.
No trudno sobie wyobrazić, że przez Żabno, Dąbrowę Tarnowską, ukochane chyba nawet pana posła Busko-Zdrój, będzie jechało Pendolino.
No, wynika z tego wszystkiego, że będzie jechać i bardzo na to czekamy, liczymy. Takie miejscowości jak Busko-Zdrój, jak Tarnów, jak Kielce, jak Nowy Sącz, one w mojej ocenie przegrywają pod względem rozwoju gospodarczego ze względu na to, że cała nasza gospodarka krajowa, ale i ta lokalna, ona zawsze ukierunkowuje się wschód-zachód, wschód-zachód. My cały czas robimy interesy wschód-zachód. Nie rozwijamy się północ-południe. I ta linia kolejowa jest po pierwsze, wynika to z raportów komisji, potrzebna ze względu na to, że ogromny obszar społeczny jest wykluczony z nowoczesnej, szybkiej kolei. I to również potwierdza, że ten podział pozaborczy, on cały czas się utrzymuje. To mi bardzo pomogło w negocjacjach i w rozmowach z ministerstwem, żeby zaplanować również to połączenie tutaj. I większość tych miast właśnie przegrywa w tym rozwoju gospodarczym. No, tutaj mamy widoczny bardzo przykład. Rzeszów, Kraków, te miasta rozwijają się bardzo dobrze, a ten środek na tym cierpi, więc trzeba znaleźć drogę rozwoju północ-południe i takie miasta jak Nowy Sącz, Tarnów, Kielce, Busko, one muszą zacząć tutaj współpracować społecznie, gospodarczo. Zresztą Polska i polski rząd również widzi tą potrzebę, tak? Dlatego powstaje Via Carpatia, dlatego powstaje Baltic Pipe, żebyśmy zorientowali się gospodarczo również w innej orbicie, w innym kierunku. To jest bardzo ważne z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa, ale i naszej gospodarki.
Jako użytkownik kolei, no jednak mam pewne obawy z racji tego, że często zdarza mi się podróżować na trasie Kraków-Warszawa i tak naprawdę połączenie między tymi dwoma największymi miastami w Polsce jest, okazuje się, że fatalne. Poza kilkoma pociągami Pendolino, które jeżdżą tam 2,20, 2,30, pozostałe pociągi jeżdżą czasem po 4,5 godziny, 5 godzin. 3, może 2 puszczone są w ciągu dnia, które jeżdżą w zbliżonym czasie, takim normalnym jak Pendolino, wiadomo, z tą nakładką, że nie jeżdżą tą maksymalną prędkością, no bo tabor nie pozwala. No i tutaj no właśnie, skoro my nie możemy na istniejących trasach stworzyć dogodnych połączeń, no, mieszkańcy mogą mieć obawę również o te połączenia, które zostaną już wybudowane, że okej, Pendolino pojedziemy 2,5 godziny do Warszawy maksymalnie, no ale tym zwykłym znowu będziemy się tłuc 5 godzin.
Myślę, że tak nie będzie. Ta trasa Kraków-Warszawa, ona jest bardzo silnie dociążona i tam ona jest cały czas modernizowana. Tutaj proszę zwrócić uwagę, że w zasadzie większość będzie, bo to jest odcinek 140 km na tej trasie CPK Nowy Sącz przez Tarnów, 140 km ma być wybudowane nowej linii. Więc zakładamy, że ta przepustowość będzie już na tyle dobra, że tak, i odciążenie Krakowa, że i Kraków na tym zyska ze względu na to, że będzie to tych połączeń tam mniej i tutaj będziemy mieli szybkie połączenia z Warszawą.
I odciążenie Krakowa.
Zostawmy na chwilę tutaj nasze lokalne komunikacyjne sprawy, bo jeżeli się powiedzie, pozna pan niebawem połączenia komunikacyjne z Brukselą. I w tym kontekście chciałbym zapytać, jakie będą pana priorytety w Europarlamencie?
Och, tych priorytetów jest dużo. Myślę, że braknie nam na to programu, żeby o tym mówić. Przede wszystkim chciałbym bardzo silnie być posłem, europosłem, jeżeli to nastąpi, jeżeli będę mógł liczyć na Państwa zaufanie, który będzie obecny w terenie, czyli ja tu będę cały czas, będę do Państwa dyspozycji, jestem osobą bardzo aktywną, lubię kontakt z ludźmi, lubię się zajmować gospodarką i rozwiązywać problemy. Chciałbym wspierać bardzo samorządowców, chciałbym wspierać naszą młodzież. Proszę Państwa, dzisiaj w Brukseli, w administracji europejskiej 1200 stanowisk kierowniczych zajmują obywatele Niemiec, 800 Francji, 600 Hiszpanii. Z Polski to jest tylko 120 osób.
To sami Państwo wiecie, jak administracja potrafi pomagać.
No właśnie, czy nasze interesy mogą być akcentowane w taki sam sposób jak interesy Niemiec właśnie w sytuacji, gdy tak mało urzędników z Polski pracuje?
One muszą być w ten sposób akceptowane, ale żeby to nastąpiło, to trzeba budować rozsądną i sensowną politykę ponadnarodową. My musimy opierać swoją politykę, swoją pozycję w Unii Europejskiej oraz na świecie na bazie polityki historycznej. Polska miała tak ogromny wpływ na to, co wydarzyło się na świecie, jak dzisiaj wygląda Europa, że ona musi zyskać właściwe jej uznanie, szacunek i miejsce w świecie. Trzeba pokazywać wydarzenia, trzeba przywoływać nazwiska, trzeba przywoływać te rzeczy, które miały wpływ na istotę świata. Ja nie chcę powiedzieć, że my Francuzów nauczyliśmy posługiwać się widelcem, ale Kopernik miał ogromny wpływ na to, jak świat został postrzegany. Nie tylko on. Mamy mnóstwo sytuacji, wartości historycznych, które należy przywoływać i domagać się należytego miejsca w hierarchii świata. To trzeba robić, ale trzeba umieć to robić. Trzeba znać historię, trzeba wiedzieć, kiedy jej użyć, kiedy użyć odpowiednich argumentów. Trzeba mieć do tego wiedzę. Ja bardzo chciałbym pomagać naszej młodzieży i zrobić wszystko, żeby ona jak najczęściej korzystała ze staży w Unii Europejskiej, ale nie tylko staży biura europosła, staży w komisjach europejskich, w generalnych dyrekcjach, bo tam się nawiązuje kontakty i stamtąd później przechodzi się na stanowiska kierownicze. Chciałbym zapraszać ważnych polityków europejskich w sprawach, które będą ważne dla nas. Bardzo silnie chciałbym się zająć promocją naszego regionu pod względem gospodarczym, inwestycyjnym, ale i turystycznym.
No właśnie, panie pośle, w tym kontekście, bo zainteresowanie samymi eurowyborami jest bardzo niskie, frekwencja z poprzednich wyborów o tym świadczy najlepiej. Jak można przekonać, powiedzmy, przeciętnego Kowalskiego do tego, że te wybory europejskie są dla niego ważne i będą miały wpływ na jego życie tutaj w Tarnowie, w Szczucinie, w Krakowie czy w innych miastach w regionie małopolsko-świętokrzyskim?
No, wszyscy starają się to robić. Ja podałem taki jeden tylko przykład z zakresu zatrudnienia stanowisk kierowniczych w administracji, ale Unia Europejska dzisiaj, Europa ma ogromny wpływ na to, co dzieje się w Polsce i na przeciętne życie Kowalskiego. Dlatego potrzebujemy tam silnej reprezentacji, dlatego ważne jest, żeby Państwo poszli do tych wyborów i wybrali w Państwa ocenie właściwych kandydatów, którzy tam powinni się znaleźć. Przepisy, które podejmuje się w Brukseli, mają ogromny wpływ ze względu na naszą infrastrukturę, drogi, chodniki, to wszystko, co się robi, jest dofinansowane. Jeżeli będziemy mieli silną reprezentację w Parlamencie Europejskim, będziemy mogli wywalczyć więcej dla Polski, dla regionu, dla Małopolski, dla województwa świętokrzyskiego.
Parlament ma ogromny wpływ na budżet wspólnej polityki rolnej. Wchodzimy w nową perspektywę, jesteśmy w przeddzień podejmowanych decyzji, a to ten budżet, to jest trzeci budżet w parlamencie, w Unii Europejskiej. Ma wpływ ogromny na rozwój obszarów wiejskich, na dopłaty do bydła, do trzody chlewnej, na płatności obszarowe. Ja uważam, że mamy ogromną szansę, żeby wpłynąć na politykę, wspólną politykę rolną w kolejnej perspektywie w taki sposób, żeby rolnicy małopolscy, świętokrzyscy, większość rolników w Polsce, którzy uznawana według przepisów Unii Europejskiej jest za małych rolników, żeby wreszcie mieli wyższe dopłaty obszarowe do hektara. Małe gospodarstwa rolne nie korzystają z efektu skali takiej jak duże gospodarstwa rolne. Ich praca jest droższa, koszty, nakłady jest droższe, a spełniają te same wymogi, te same funkcje, które spełniają duże gospodarstwa. Produkują żywność, dbają o ochronę środowiska, dbają o takie pojęcia nawet jak sekwestracja dwutlenku węgla, o dobrostan zwierząt, o dziedzictwo kulturowe, więc spełniają masę funkcji, które są nie tylko z zakresu produkcji zwierzęcej. One są funkcjami również prospołecznymi. Ci rolnicy pełnią funkcje również społeczne. Utrzymując całe te gospodarstwa, generują też jakiś pejzaż, wpływają na ochronę środowiska. To wszystko wpływa na nasze życie, na naszą estetykę, na funkcjonowanie naszego państwa, tak? Na produkcję żywności, na zarządzanie wodą w gospodarstwach rolnych, więc z tego powodu należą się im wyższe dopłaty obszarowe do hektara.
No właśnie, w kontekście tych dopłat, panie pośle, jak to jest z tym 500 plus dla krowy i 100 plus dla tucznika?
Dla tucznika.
Bo dużo się o tym powiedziało, troszkę narracja została rozmyta, a jeśli by się w to wgłębić, no to chyba nie jest jakiś wymysł obozu Zjednoczonej Prawicy, tylko coś, co się rolnikowi polskiemu
Nie.
Należy.
należy.
Proszę Państwa, to wymaga bardzo dokładnego wytłumaczenia. Takie dopłaty w poprzednich perspektywach finansowych one obowiązywały. Tylko dziwnym trafem, gdy ministrem był, zdaje się, pan minister Sawicki, Polska powinna zgłosić akces, w którym przystępowała właśnie do takich dopłat. Nie zrobiła tego, a skorzystały z tego na przykład Rumunia i inne państwa. Te dopłaty były od początku przeznaczone, oczywiście raz w roku, nie miesięcznie, proszę tego nie mylić. 500 zł było przeznaczone do jednej krowy i 100 zł do tucznika w sytuacji, w której tucznik był utrzymywany na wolnej ściółce, a krowa pół roku na wolnym wybiegu na łące. I nasz rząd w poprzedniej perspektywie nie zgłosił takiego akcesu, w związku z czym tym rolnikom wycofano te dopłaty i najbardziej ucierpiały na tym właśnie małe gospodarstwa, które miały 2-3 krówki.
musiały z tego zrezygnować.
Czyli zaniedbania poprzedniego rządu doprowadziły do tego?
Tak, to są zaniedbania poprzedniego rządu i te dopłaty owszem obowiązywały, ale dopiero w przypadku bydła od trzeciej sztuki w górę, w przypadku tuczników od jakiejś tam liczby większej tuczników. Więc brak tych dopłat uderzyły właśnie w malutkie gospodarstwa. I prezes Kaczyński w swoim wystąpieniu chciał powiedzieć, że my dzisiaj przed sformułowaniem dokładnych kryteriów wspólnej polityki rolnej w nowej perspektywie finansowej, że my to zgłosimy i w przyszłej perspektywie od 2021 roku te dopłaty wrócą, bo po prostu je zgłosimy, więc wszyscy wtedy będą mogli te dopłaty do tych zwierząt otrzymywać.
I na koniec dwa pytania ode mnie. Pierwsze, dlaczego Grzegorz Schetyna jest dla pana wielkim mistrzem?
<laughs> No prawie wielkim konturem. Grzegorz Schetyna ogłosił wielki wybór, więc to mi się tak skojarzyło od razu z wielkim mistrzem w sytuacji, w której na pierwszym miejscu listy małopolsko-świętokrzyskiej wstawił panią niemiecką hrabinę Różę von Thun.
Mhm. I drugie pytanie już takie bardziej dotyczące stricte Tarnowa. Z tego, co udało mi się ustalić, współtworzy pan fundację, stowarzyszenie, które będzie działało przy szkole, przy popularnym, tak, przy popularnym ogrodniku.
Tarnowski Ogrodnik, tak.
Skąd tutaj taki zwrot w stronę tarnowskiego ogrodnika?
No, szanowni państwo, wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że ja kończyłem Tarnowski Ogrodnik. Moim wychowawcą i dyrektorem szkoły wtedy był pan Władysław Woźny. Teraz przygotowujemy się do obchodów 140-lecia naszej szkoły, Tarnowskiego Ogrodnika, i stąd też zaproponowałem, abyśmy powołali fundację i stowarzyszenie Tarnowskiego Ogrodnika imieniem Władysława Woźnego. To jest wybitna postać, myślę, nie tylko w historii tej szkoły, ale również Tarnowa. I chciałbym, żeby ta fundacja i to stowarzyszenie, no oczywiście dyrekcja wyraziła na to zgodę, aby ta fundacja i stowarzyszenie zajęła się pozyskiwaniem środków finansowych z ministerstw, z środków rządowych, ponadnarodowych, unijnych i mogła organizować zjazdy absolwentów, żeby się zajęła szkołą, żeby zajęła się remontami budynków, utrzymaniem parku. Dzisiaj w tym parku bytują głównie wrony i gawrony, a myślę, że to jest miejsce wypoczynku dla rodzin mieszkańców Tarnowa. Zapraszam Państwa 12 maja do Parku Sanguszków, do Tarnowskiego Ogrodnika, na piknik, gdzie będzie organizowany piknik dla rodzin, gdzie zaprosimy wspólnie z dyrekcją szkoły absolwentów naszej szkoły i chcielibyśmy powołać to fundację i stowarzyszenie właśnie w tym dniu. Myślę, że to będzie również znakomita okazja do tego, żeby spędzić dzień z przyjaciółmi, z dziećmi. Będą również atrakcje dla dzieci.
No i oczywiście mieszkańców Tarnowa również zachęcam do tego, żebyśmy wspierali naszą szkołę. To jest wyjątkowe miejsce, myślę ważne dla nas wszystkich.
I tym sympatycznym zaproszeniem kończymy kolejny odcinek programu Cafe Tarnów. Naszym gościem dzisiaj był poseł Michał Cieślak. Serdecznie dziękujemy.
Bardzo mi miło było Państwa gościć.
A z pięknych, sympatycznych murów pubu Śródmieście rozmowę przeprowadzili Seweryn Partyński Dziękujemy i do zobaczenia.
Oraz redaktor Michał Gniadek.